Siemaneczko, z tej strony KuzoneK, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia jeden Ultimate Team na moim kanale i dzisiaj będzie to taki, ko-, można powiedzieć, kolejny odcinek ciekawostkowy, a mianowicie przedstawię wam dzisiaj taki najczęściej używany skład ikon w grze. Taki odcinek bardzo podobny pojawił się już kiedyś na moim kanale, a mianowicie dotyczył on złotych, rzadkich kart, które są najczęściej używane w tej grze. I jeszcze zanim sobie przejdziemy oczywiście do omawiania tego składu i tak dalej, to pozwolę sobie tutaj wygłosić kilka, można powiedzieć, takich ogłoszeń parafialnych, a mianowicie byłoby mi bardzo miło, gdyby każdy z was teraz wysłuchał, co teraz mam do powiedzenia i tak dalej. Więc zacznijmy sobie od tego oczywiście, że subskrypcja i like, bo wbijamy dwa tysiące, już jest naprawdę bardzo blisko, więc dołóż się tą cegiełkę, jeżeli możesz, pomóż mi wbić to upragnione dwa K, naprawdę byłoby mi bardzo miło. Pamiętajcie również o dzwonku, to już wtedy nie przegapicie żadnego innego takiego filmu i tak dalej, bo w czwartek prawdopodobnie wlatuje na film, e, w-, właśnie na kanał wlatuje film, w którym będę odbierał nagrody za Icon Swapy, więc na pewno poleci coś ciekawego. Dodatkowo też możecie wbić na Discorda, do, do którego macie zaproszenie oczywiście w opisie, na którym piszemy sobie o piłce, doradzamy sobie, co zmienić w naszym składzie w Ultimate Team i przede wszystkim możecie wbić, żeby sobie ze mną po prostu tam popisać i tak dalej, pogadać. I ostatnia już rzecz, jaką mam do powiedzenia, to taka, że jak wbijecie pięćdziesiąt łapek pod tym filmem, to nagram kolejny film tego typu, może o kartach, które są najrzadziej używane w grze lub po prostu, e, o najczęściej używanych ikonach Prime lub Optimus, zobaczymy. Oczywiście możecie pisać pomysły w komentarzach, możecie pisać pomysły na Discordzie, bo tam wiadomo, jak ktoś napisze pomysł, to od razu wszyscy inni widzowie mogą odpowiedzieć, czy ten pomysł się im podoba i tak dalej. A teraz lecimy już do składu ikon. Oczywiście mam nadzieję, że nie jesteście zanudzeni tym wstępem i każdy z was sobie go wysłuchał. Naprawdę jest mi bardzo miło, jeżeli żeście go wysłuchali. I teraz jeszcze zanim zaczniemy, to powiem wam jedną rzecz. Przedstawię wam ten skład oczywiście w formacji cztery trzy trzy, czyli najczęściej używanej formacji właśnie do tego typu filmów, jak i drużyny roku i tak dalej. Przedstawię wam kolejno bramkarza, obrońców, pomocników i napastników, więc lecimy sobie już od samego początku. Na samym początku mamy Edwina van der Sara, jest to bramkarz, który ma obecnie rozegranych sześćset pięćdziesiąt tysięcy gier właśnie w FIFA dwadzieścia jeden Ultimate Team. Mi się jeszcze osobiście nie zdarzyło nim zagrać, co ja tutaj mogę o nim więcej powiedzieć. Ma on prawie dwa metry wzrostu, wiadomo, jest ikoną, naprawdę ma dobre statystyki, ciężko ocenić jest naprawdę bramkarza. Z tego co mi się wydaje, był on do zrobienia w S B C, przez to, przez to właśnie być może jest najczęściej grywalną ikoną. Jeżeli ktoś właśnie nim grał, to oczywiście możecie dać znać w komentarzu, bardzo sobie poczytam wszystkie komentarze, wszystkie opinie i tak dalej. Kolejnym z zawodników jest Gianluca Zambrotta. Ma on wysoką i średnią pracowitość, lepszą nogę prawą, metr osiemdziesiąt wzrostu. Oczywiście jak na prawego obrońcę, bo sobie go przesuwacie z cofniętego prawego skrzydłowego na prawego obrońcę, myślę, że to jest dosyć logiczne. Ma naprawdę spoko statystyki, jak i wytrzymałość, przyspieszenie i zwinność, dodajecie mu tutaj odpowiedni styl gry i naprawdę można nim grać. Ja sobie nim grałem, bardzo go polecam, jeżeli ktoś nie testował, to naprawdę rzeczywiście polecam, bo jest to prawy obrońca prawdopodobnie do końca gry. Dalej mamy środkowego obrońcę, czyli Rio Ferdinanda. Myślę, że większość z was, którzy grają już FIFA Ultimate Team, się tego spodziewali. Dodam tylko, że Gianluca Zambrotta miał jeszcze siedemset sześćdziesiąt tysięcy rozegranych gier Natomiast Rio Ferdinand miał aż tych gier prawie milion, więc jest to naprawdę bardzo dużo. No i co tu więcej można mówić o Rio? Metr dziewięćdziesiąt wzrostu, bardzo dobre statystyki. Oczywiście te statystyki wyglądają niepozornie, ale mianowicie jeżeli dodacie sobie tutaj odpowiedni styl gry, to naprawdę można z tego zawodnika mieć niezłego rzeźnika, że tak powiem. Naprawdę jest on bardzo dobry, jeżeli ktoś nim grał, to możecie wypowiedzieć się w komentarzu. Mi niestety nie udało się nim zagrać, ale naprawdę wygląda ta karta mega. W FIFA dwadzieścia nim grałem, był on w podstawowym moim składzie, więc naprawdę go polecam. Ma on średnią, średnią pracowitość, lepszą nogę prawą, więc akurat na prawego środkowego obrońcę byłby idealny. Na drugim środkowym obrońcu mamy Vidicza. Był on do wzięcia za icon swapy jedynki, z tego co się nie mylę. Ma on średnią i wysoką pracowitość, lepszą nogę prawą, również metr dziewięćdziesiąt wzrostu, no i naprawdę spoko statystyki. Ja niestety nim nie grałem, ponieważ za pierwsze icon swapy wybrałem sobie paczuszki. Jeżeli ktoś nie widział, to oczywiście na kanale możecie sobie znaleźć taki film. I dodajecie mu tutaj kotwicę lub cień i naprawdę można nim tutaj bardzo fajnie grać. Statystyki ma on już niby lepsze, ale tempo ma gorsze, więc to wszystko się wyrównuje. Myślę, że jak macie takiego Vidicza i Ferdinanda na obronie, to naprawdę macie bardzo dobry skład. Na lewej obronie mamy Maldiniego i tutaj się naprawdę zdziwiłem, ponieważ myślałem, że na lewej obronie będzie ktoś inny, ale jest to Maldini w wersji Baby, ma on średnią wysoką pracowitość, czyli naprawdę bardzo dobre pracowitości, metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, ma on rozegranych gier siedemset pięć tysięcy i przepraszam jeszcze raz, że nie powiedziałem przy Vidiczu, ile ma rozegranych gier, ale ma on dziewięćset tysięcy rozegranych gier, czasami mi się to po prostu może zapomnieć o tym i tak dalej, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Statystyki jak na Maldiniego naprawdę dobre, ponieważ cała obrona oceniona powyżej dziewięćdziesięciu, dodatkowo tempo ocenione na osiemdziesiąt siedem, wytrzymałość oceniona na osiemdziesiąt pięć, co pozwala mu zagrać cały mecz, dośrodkowania ocenione na siedemdziesiąt osiem, czyli naprawdę dośrodkowania ma bardzo dobre. I co mogę tutaj o nim więcej powiedzieć? Ja nim nie grałem, oczywiście jedynym minusem jest to, że on gra na lewej obronie, a lepszą nogę ma prawą, ale myślę, że jest to wszystko takie, że to się wszystko pokrywa i tak dalej. Możecie na przykład nim zaczynać na lewej obronie, a wstawiać sobie go do środka, do środka pola, na pewno by się sprawdził, uważam. Na pierwszym środkowym pomocniku mamy Laurent Blanc, myślę, że nie jest to zdziwienie. Laurent Blanc ma w tym momencie rozegranych milion trzysta tysięcy gier, metr dziewięćdziesiąt dwa wzrostu, średnią wysoką pracowitość, dwie gwiazdki sztucz-, dwie gwiazdki sztuczek, lepszą nogę prawą i statystyki wszystkie, które są naprawdę na bardzo wyrównanym poziomie, bo dajecie mu cień lub kotwicę, czyli taką właśnie, e, takie style gry, które są najbardziej preferowane do takiego zawodnika. Co prawda jest tutaj napisane, że on ma preferowaną pozycję środkowy pomocnik ofensywny, ale jak widzicie po statystykach naprawdę mam statystyki takie, że on może być centralnie właśnie na tym środkowym pomocniku w formacie na przykład cztery jeden dwa jeden dwa. Naprawdę myślę, że jest to solidny pomocnik i tak dalej, tym bardziej, że ma on tych gier naprawdę rozegranych bardzo dużo. Na kolejnym środkowym pomocniku mamy Essiena. Udało mi się nim rozegrać w tej g-, e, grze właśnie kilkaset gier, z tego co mi się wydaje. Ma on dwie wysokie pracowitości, trzy na trzy gwiazdki sztuczek, metr siedemdziesiąt siedem wzrostu i naprawdę bardzo dobre statystyki na środkowego pomocnika defensywnego. Troszeczkę ma słabo ocenione dośrodkowania, ale wiadomo, on raczej nie dorzuca tych piłek. E, Ma bardzo ocenione świetnie tempo oraz zwinność. Jeżeli dodacie mu odpowiedni styl gry, to naprawdę ta zwinność może być podbustowana. Z tego co się orientuję, to większość, większość właśnie takich pomocników, tych bardziej czołowych, Ma zwinność ocenioną w okolicach siedemdziesięciu pięciu, więc jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Wytrzymałość oceniona na dziewięćdziesiąt, więc pozwala mu zagrać tutaj, e, cały mecz. No i jeszcze dodam tylko na sam koniec, że Essien ma rozegranych gier dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy. No i przejdziemy sobie do trzeciego środkowego pomocnika, jest to Clarence Seedorf. Oczywiście przepraszam, gdybym jakieś nazwisko wymówił źle. Ma on cztery na trzy sztuczki i słabszej nogi, wysoką, wysoką pracowitość po raz kolejny, metr siedemdziesiąt sześć wzrostu, lepszą nogę prawą i naprawdę tu do tego zawodnika nie można się do niczego przyczepić, uważam, ponieważ ma on wszystkie statystyki bardzo wyrównane, jak sami możecie zauważyć. Dodajecie mu odpowiedni styl gry właśnie, jaki wam bardziej odpowiada, czy to ofensywny, czy defensywny, i ta karta jest na pewno rzeźnikiem i mi się udało nim tylko zagrać w drafcie i naprawdę grało mi się świetnie. Seedorf ma rozegranych gier prawie milion, a dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy, więc jest to naprawdę sporo, wygląda na to, że naprawdę ludzie go często używają. I teraz przejdziemy sobie już do pierwszego napastnika, a mianowicie Gianfranco Zola. Ma on tutaj niby wszystkie tutaj statystyki, jak widzicie, obniżone, ponieważ jest on nie naprawdę, nie, swojej, nie na swojej nominalnej pozycji, ale to jak mówiłem, przedstawiam to w takich, że nie, nie przedstawiam wam lewego skrzydła i prawego, tylko po prostu trzech napastników. Zola ma rozegranych milion sto pięćdziesiąt tysięcy gier. Naprawdę statystyki ma on świetne, co prawda myślę, że tym minusem jest ten wzrost, ale jeżeli ktoś bardziej lubi zwinnych napastników, to naprawdę jest on odpowiedni. Mi się nie udało jeszcze nie grać, e, po prostu no nie zagrałem nim jeszcze ani razu w tej grze, ani w żadnej pop-, w poprzedniej wersji FIFA, ale naprawdę jest to karta ciekawa, zawsze mnie ciekawiła do przetestowania, lecz zawsze znajdowałem jakiegoś lepszego tutaj zastępcę na jego pozycję. Wytrzymałość oceniona na osiemdziesiąt trzy, co tutaj wiadomo, jakbyście grali do, dogrywkę w FUT Champions lub Division Rivals, musielibyście sobie go zmieniać, ale na pewno ma on tutaj fajne, fajne cechy piłkarza i tak dalej, więc jeżeli ktoś nim gra, to chętnie poczytam sobie komentarze. Do tego wysoka pracowitość w ataku, co naprawdę myślę, że jest świetną rzeczą. Na kolejnym napastniku mamy Emilio Butragueño i co ja tutaj mogę o nim więcej powiedzieć? Mam rozegranych gier osiemset osiemdziesiąt jeden tysięcy, grałem nim w FIFA dwadzieścia, tą właśnie wersją Baby, naprawdę go polecam. Świetną sprawą jest to, że ma słabszą nogę, e, oceniam na pięć gwiazdek sztuczek, na pięć gwiazdek właśnie słabszej nogi i na trzy gwiazdki sztuczek, ponieważ nieważne czy lewa czy prawa noga, wszystko z niego wchodzi. Dodatkowo ustawienie w ataku i wykończenie naprawdę pod-, podbustowane bardzo, jeżeli dajecie mu jakiś styl gry, to może mieć to ocenione na dziewięćdziesiąt dziewięć. Świetna zwinność, świetne przyspieszenie, dobra wytrzymałość, jeszcze tak jak mówię, takie napastnicy właśnie to jest ich jedy-, jedynym minusem, że w okolicach minuty siedemdziesiątej, osiemdziesiątej oni muszą być zmieniani, jeżeli chcecie mieć tą świeżość w ataku i tak dalej. Eee, I co tutaj mogę o nim jeszcze więcej powiedzieć? No jeżeli ktoś nim grał tak samo jak i ja, to możecie się wypowiedzieć. Nie wiem, jak on wygląda tutaj właśnie w FUT dwadzieścia jeden. Ja w FIFA dwadzieścia grałem nim i grało mi się naprawdę świetnie. I teraz przechodzimy już do ostatniej karty w naszym składzie, a mianowicie Luis Hernandez. I Luis Hernandez ma rozegranych gier osiemset sześćdziesiąt sześć tysięcy, wysoka średnia pracowitość, cztery gwiazdki sztuczek, trzy gwiazdki słabszej nogi, lepsza noga prawa, metr siedemdziesiąt pięć wzrostu, świetne tempo, do, do, bar-, dodatkowo bardzo fajna zwinność, wytrzymałość tak samo oceniona na osiemdziesiąt i równowaga oceniona na osiemdziesiąt, myślę, że to są dwa największe minusy tego zawodnika. Tak samo troszeczkę mu brakuje tej jednej gwiazdki słabszej nogi i tak dalej, ale naprawdę wygląda on świetnie. Ja sobie nim grałem, postanowiłem, że sobie go kupię i przetestuję, bo naprawdę statystyki wyglądają świetne. Grało mi się nim dobrze, ale tak jak mówię, bardzo brakowało mi tej równowagi i wytrzymałości. Nie, równowagi i czegoś mi jeszcze brakowało. I tak, i czwartej gwiazdki słabszej nogi.
Ponieważ no naprawdę z lewej nogi nie wchodziło mu nic, z prawej oczywiście był dobry, bo na, jak widzicie wykończenie i ustawienie w ataku ma ocenię na osiemdziesiąt sześć, ale myślę, że taki Zola nie jest dużo droższy od niego, jeżeli się mylę, to przepraszam, a naprawdę statystyki wyglądały jego dużo lepiej niż właśnie Luisa Hernandeza i cały skład właśnie prezentuje się tak. Wiadomo, jeżeli chcecie sobie zro-, zrobić taki skład, to musielibyście to zrobić w innej formacji, bez skrzydeł, a po prostu w cztery jeden dwa jeden dwa na przykład, wtedy byście mogli zagrać na pełnym zgraniu. Wiadomo, ja tutaj ich ustawiłem, tak jak już mówiłem, e, na napastniku, nie po prostu na skrzydłach, nie brałem pod uwagę w ogóle skrzydeł. No i wiadomo, fajne jest to, że tutaj macie po prostu zgranie na tym składzie pełne i tak dalej. Myślę, że naj-, na sam koniec można dodać kilka takich rzeczy, a mianowicie, że najwięcej gier ma Blanc, e, oceniony na właśnie na osiemdziesiąt pięć, Laurent Blanc, bo ma ich gier milion dwieście tysięcy, a najmniej ma Maldini osiemdziesiąt osiem, bo tych gier ma tylko siedemset tysięcy, więc to właśnie wygląda tak. I oczywiście myślę, że warto zwrócić uwagę na jedną ciekawą rzecz, a mianowicie, jak sami możecie zauważyć właśnie, każda z tych kart jest to ikona w wersji baby. Wynika to, myślę, z tego, że, e, właśnie ze swapów i tak dalej i do-, dodatkowo w S B C długo właśnie w-, było do zrobienia, e, S B C o ikonę baby, więc naprawdę tutaj na pewno tę paczkę robiło bardzo dużo osób, w tym ja, więc jak ktoś nie widział, to oczywiście zapraszam na mój kanał. No i wiadomo, jeżeli chcecie na przykład taki odcinek, tak jak już mówiłem na początku, o innych ikonach lub coś takiego, to możecie zostawić łapki i pisać w komentarzach. Mam nadzieję, że takie przedstawienie składu Wam się podobało. Postarałem się to właśnie tutaj wszystko bardzo ładnie wyciąć i bardzo fajnie zmontować. A teraz już bez zbędnego przedłużania możecie zostawić suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Siemano!